Hej, cześć, siemanko, ja jestem Papito i witam was w kolejnym odcinku z HegeBlocka. Eee, ogólnie to tak, e, troszkę się pozmieniało w naszej bazie. Dzisiaj was oprowadzę po bazie i po serwerze ekipowym. Pokażę wam co nowego, co się pozmieniało i no, jak widać, magazyn rośnie, coraz więcej rzeczy. Yy, Kilka widerów się zrobiło i no, domek nasz się rozwija. Już wam pokażę tutaj. Pójdziemy na górę. Albo nie, to za chwilę. Yy, Pierw pokażę wam farmę. O, farmę, którą budowaliśmy na streamku yy, już jakiś czas temu. I tutaj yy, z pomocą Cinka, który wytłumaczył mi, jak to działa, yy, zrobiliśmy sortownik, który oddziela zboże i nasionka. <clears throat> Żeby było łatwiej robić chlebki. Teraz tak. Tutaj powstał fundament domku. Fundament domku i już pierwsze ścianki położone. Pokażę wam go z zewnątrz. Tutaj zrobiłem most do domku myszy, ale to zaraz wam pokażę. E, Tak. Tutaj powstaje dach na razie. Jeszcze nie jest dokończony tam z tyłu. No ale muszę zebrać troszkę gliny, bo niestety dużo jest potrzebne na to. Tutaj jest taka domek myszy taki mały i przystań z żółwiami. O tutaj, jak widać, są tabliczki wszędzie, że jest mysi domek i żółwikowa zatoka myszy. Tutaj Prozure stwierdził, że chce sam domek zbudować po swojemu i wybudował się po prostu obok nas, więc zrobiliśmy taką małą osadę jakby. Także tutaj jest Prozure buduje. Coraz bardziej się rozwija. I no. Tutaj u Nitashiego też się trochę pozmieniało. Pokażę wam ogólnie, zajmujemy się tym od jakiegoś tygodnia. Rozkopujemy wielką dziurę, w której powstanie piramida Nitashiego. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na streamki do Nitashiego.
Tam będzie, będzie można zobaczyć więcej o tej dziurze. Pokażę wam na mapce, o, całe tutaj obramówka. Tyle trzeba wykopać do szóstego poziomu. No, czyli praktycznie do samego bedrocka. Dobra, yy, to wracamy. Yy, powstało metro. Też wam pokażę. Tutaj się też pozmieniało w ekspiarce. Yy, tutaj powstało metro. Yy, to jest ogólnie do samego spawnu. A tutaj jest yy, do naszego domku, mojego i Irona. I <clears throat> jeszcze po drodze, tam do mojego domku jest odnoga do domku Nikity. Przejdziemy się do tego spawna. <clears throat> I pokażę wam co nowego na spawnie. Dobra, jesteśmy już na spawnie. I tak, pokażę wam najpierw tutaj, co się pozmieniało u handlarza. Doszły nowe rzeczy. Doszedł kuboid, kilof trzy na trzy. To jest chyba najlepsza rzecz na tym serwerze, naprawdę. I gąbka do osuszania lawy. Zaraz wam pokażę, jak działa ten kilof. Tylko jeszcze tutaj jest pan Andrzej, u którego możemy sobie na ekipowej wyspie powiększyć border. Bo jak wiecie, do tej pory mieliśmy bardzo malutką wysepkę, bo bodajże pięćset na pięćset kratek. Ale już teraz można to powiększyć, tak samo jak Nether. Dodatkowo dzięki temu kilofowi mamy, jakby to powiedzieć, łatwiej z netherite'em troszeczkę. Bo zresztą pokażę. Tak kopię ten kilof, nie? trzy na trzy. E, także no, żeby znaleźć netherite, wystarczy iść przed siebie i, i rozkopywać. Co jeszcze lepsze, czasem też lawę podmienia. O, teraz się tu zalałem lawą. Okej, tutaj, tutaj powstaje zamek. To jest prawdopodobnie zamek Left Cheatera. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy.
Widzimy. E, tak. Tutaj ostatnio budowali domek, ale widzę, że e, dość spore mury tu powstają. O, widzę, że Left Cheater nawet tu chyba coś robi. Aktualnie. No, no, powiem szczerze. Powiem szczerze, że rozwijają się tu chłopaki. Widzę farma jakaś. No i tu chłopaki sobie budują. Dobra. Dobra. Eee, tutaj jest domek Cinka. Cinek to jest ogólnie bardzo dobry mechanizmy, także powstaje jakąś gierkę robi, z tego co wiem. On tutaj. Zobaczymy, co to wyjdzie mu z tego. Ale też to będzie fajna opcja na jakiś odcinek. Dobra, dochodzimy już do domku. Eee, tutaj wam jeszcze pokażę. No, mieliśmy dość sporo owiec, ale z tego co widzę, to piesek się dostał do nich. Nie wiem, jak to się stało, ale no będę musiał się zająć tym. Dobra, czy te wilczki są... O, one nie są w ogóle oswojone, no dobra. Kości będziemy musieli iść, także ja się przejdę po te kości i, i widzimy się za chwilę. Dobra, mamy już ze sobą stak kości. O, trzeba tutaj pieski oswoić. Dobra, za czwartym razem. O, i ten też. Teraz tak. Rozwalimy tutaj te płotki. I pieski trzeba wsadzić, dobra. O, myślę, jak to tutaj rozszerzyć.
A tu by trzeba było troszkę miejsca poszerzyć. Mm. Tylko czy tu jest jakiś dirt? Dirt, dirt tu jest troszeczkę. Mm. I tu jest, o. Dobra. Także ja tutaj poszerzę teren i widzimy się za chwilę. Dobra, wracamy po przerwie. Ja już tutaj poszerzyłem teren. Także teraz yy, rozstawimy te płotki. Dobra. Teraz tak. To muszę zniszczyć. To też. O kurde. Okej. Cyk. No i farma poszerzona. Owieczki będziemy teraz znowu rozmnażać, bo tam Prozu potrzebował, z tego co pamiętam, na pixel arty tam. No tam. Także to, ale to już on tam sobie ogarnie. Także ja dziękuję wam za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, cześć.